Cześć, tu Candymona. Dziś zapraszam Was na filmik, w którym zobaczycie, jak wykonałam swoje wielkanocne paznokcie oraz dodatkowo przygotowałam tutaj 6 zdobień właśnie w takim świątecznym klimacie z króliczkami oraz kurczaczkami, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak je wykonać, no to zachęcam do oglądania. I tutaj na wstępie powiem od razu, że wszystkie kolory, z których korzystałam w tym filmie, są z marki Clavier z serii Luxury, więc oczywiście zobaczycie, jak wyglądają poszczególne kolorki, które sobie tutaj wybrałam. I na początek postanowiłam wykonać takie proste zdobienie z króliczkiem, więc jako bazę pod ten wzorek wybrałam sobie numer 37, natomiast następnie sięgnęłam po odcień 58, czyli taki ciemny szary i wykonałam nim dwie kropki na tym moim wzorniku. Jedną kropkę zrobiłam większą, drugą mniejszą i jak widzicie, na początku zrobiłam te dwie duże kropki przy pomocy pędzelka bezpośrednio z buteleczki, natomiast następnie sięgnęłam sobie po taki mniejszy pędzelek, którym zaczęłam tak jakby wyrównywać sobie kontury i następnie domalowałam uszka, czyli tutaj na górze dwa takie wystające elementy. Oczywiście zawsze możemy sobie wszystko poprawić. Pamiętajcie też, że dopóki nie utwardzimy, to możemy zmyć i zacząć od nowa, gdyby coś Wam nie wyszło. Natomiast ja tutaj byłam zadowolona ze swojego króliczka, więc go utwardziłam. No i następnie sięgnęłam po kolor numer 17, czyli biały, którym wykonałam kropeczkę, a następnie ją tak jakby rozmazałam, aby stworzyć ogonek króliczka. I na koniec pokryłam całość matowym topem, więc tak właśnie wygląda gotowe zdobienie. No i teraz przechodzimy do kolejnego. Tutaj zdecydowałam się wykonać takiego prostego kurczaczka w skorupce, więc najpierw naniosłam na wzornik kolor z numerem 77, czyli taki typowy żółty, dosyć mocny żółty, a następnie kolorem 17, czyli właśnie białym, wykonałam dwa paseczki, takie jakby na górze oraz na dole. No i następnie przy pomocy cienkiego pędzelka zrobiłam coś w rodzaju takiej ukruszonej muszelki, po prostu takie trójkąciki wystające. Tutaj nałożyłam dwie warstwy tego białego koloru, aby osiągnąć stuprocentowe krycie. No i następnie sięgnęłam po kolor z numerem 26, czyli czarny, i przy jego pomocy wykonałam oczka swojemu kurczaczkowi i sięgnęłam również po numerek 71, którym namalowałam trójkącik, czyli dzióbek. Oczy jeszcze delikatnie powiększyłam, no i na koniec zrobiłam dwie białe kropeczki. Tak więc jak widzicie, tak właśnie wygląda mój kurczaczek. No i teraz przechodzimy do kolejnego króliczka. Tym razem tutaj będziemy robić głowę królika i jako tło pod moje zdobienie wybrałam numerek 82, czyli fioletowy.
Przyznam się Wam, że bardzo polubiłam ten kolor, już go wcześniej nosiłam na paznokciach i wykorzystywałam w zdobieniach, tak więc tutaj też uznałam, że fajnie będzie się komponował, zwłaszcza że nie jest za ciemny, ani nie jest za jasny. Moim zdaniem taki w sam raz właśnie pod tego typu zdobienia. No i następnie, kiedy już miałam przygotowane tło, to sięgnęłam po biały kolor, no i zaczęłam robić tak jakby kontur mojego królika, czyli najpierw zrobiłam na dole taką sporą kropkę, która tworzy głowę, no i domalowałam uszy. Jeżeli chodzi o uszy, to tutaj poprawiałam je kilkukrotnie, bo szczerze mówiąc nie wiedziałam, czy zrobić je większe, czy mniejsze, no ale kiedy już uznałam, że wyglądają tak jak należy, to sięgnęłam po kolorek z numerem 63, czyli taki dość mocno nasycony różowy. I tutaj, jak widzicie, nakładam go po prostu patyczkiem, zwykłym takim do odsuwania skórek, ponieważ możecie też w taki sposób malować. Jeżeli nie posiadacie cienkiego pędzelka, to jak najbardziej możecie skorzystać z patyczka, choć od razu mówię, że nie jest on tak precyzyjny jak pędzelek. I tutaj też ciężko jest takie idealnie równiuteńkie linie przy pomocy takiego patyczka zrobić, ale da się jak najbardziej, więc jeżeli tylko chcecie, to też możecie z takiej metody korzystać. No i tutaj, jak widzicie, zrobiłam temu króliczkowi swojemu taki serduszkowy nosek, następnie namalowałam oczka. No i tutaj starałam się, żeby były one większe, ponieważ chciałam dodać troszkę trójwymiarowości tym oczom i domalowałam jeszcze po dwie takie malusieńkie kropeczki, poza taką jedną dużą białą. Następnie domalowałam jeszcze wąsiki, pokryłam całość matowym topem. No i tak właśnie wygląda mój gotowy króliczek. Myślę, że wyszedł całkiem uroczo. Tak więc przechodzimy teraz do kolejnego zdobienia z baziami. No i tutaj jako tło pod zdobienie wybrałam numer 35, czyli żółty. Następnie sięgnęłam po kolor biały i przy pomocy sondy zaczęłam tworzyć coś w rodzaju takich delikatnie wydłużonych kropeczek. Możecie też nałożyć dwie warstwy białego koloru, jeżeli chcecie, aby zdobienie było bardziej wypukłe. Następnie sięgnęłam po numer 58, czyli taki dość ciemny szary. I zaczęłam tak jakby na dole tych moich kropeczek tworzyć coś w rodzaju takich szypułek. Więc kiedy już te wszystkie szypułki namalowałam na tych białych baziach, no to zaczęłam je ze sobą łączyć, czyli malować tak jakby łodyżki. No i tutaj wiadomo, wyszło tak jak wyszło, tutaj w jednym miejscu troszkę za gruba <laughs> nawet ta łodyżka mi wyszła, ale pamiętajcie, że zawsze możemy wszystko poprawić. Tutaj ja akurat skorzystałam po prostu z drewnianego patyczka, którym ściągnęłam nadmiar tego szarego koloru. No i później, kiedy już byłam zadowolona, to po prostu zdobienie utwardziłam, następnie pomalowałam standardowo matowym topem, ale powiem Wam szczerze, że w tym przypadku chyba jednak wolałam błyszczącą wersję, bo mam wrażenie, że te bazie troszeczkę giną pod tym matowym topem. Jednak okej, na razie zostawiam tak jak jest. No i przechodzę do kolejnego króliczka, to już trzeci w tym filmie, tak więc ten będzie taki typowo słodziutki. I tutaj na tło pod zdobienie wybrałam numerek 45, czyli taki beżowy.
On na żywo jest troszeczkę cieplejszy niż tutaj wygląda na moim filmie, natomiast ogólnie jest to taki właśnie neutralny, ładny kolorek, więc nałożyłam go na wzornik, następnie sięgnęłam po biały kolor. Standardowo namalowałam sobie kontur mojego królika i tutaj, jak widzicie, jedno uszko zrobiłam takie klapnięte na bok. No i kiedy miałam już to gotowe, to dołożyłam drugą warstwę białego koloru, następnie utwardziłam. No i teraz sięgnęłam po różowy odcień, ale jaśniejszy niż poprzednio i tutaj wybrałam numerek 37. On jest naprawdę bardzo ładny. To jest taki róż wymieszany delikatnie z jakąś brzoskwinką, coś w tym stylu, więc jest on delikatniejszy, nie taki mocno różowy, ale moim zdaniem naprawdę fajny właśnie na takie uszka. Następnie czarnym kolorem namalowałam oczka mojemu królikowi. No i tak właśnie wygląda gotowy wzornik po pokryciu matowym topem. Tak więc możemy już przejść do kolejnego wzornika. Tutaj będzie coś troszkę bardziej skomplikowanego, więcej zdobień, więcej konturów i detali. Natomiast chciałam, żeby było bardziej różnorodnie i nie tylko takie typowo proste, więc myślę, że każdy może wybrać coś dla siebie. No i pod to zdobienie wybrałam sobie numerek 43, czyli taki naprawdę ładny, błękitny odcień. Następnie numer 46 nałożyłam w dolnej części wzornika. No i ponownie wykonałam takie trójkąciki, aby stworzyć coś w rodzaju jajka, zarysu jajka. Następnie sięgnęłam po odcień żółty z numerem 77, czyli ten sam, który wcześniej wykorzystywałam już, kiedy robiłam kurczaczka w skorupce. Tutaj nakładam go w takie jakby kółko nad tą moją skorupką. Ja tutaj nałożyłam dwie warstwy tego koloru, no i następnie sięgnęłam po biały odcień, którym zrobiłam kółka, dwa. Ok, na razie wygląda to trochę jak kosmita, natomiast uwierzcie mi, że nie będzie źle i będzie to przypominało kurczaczka, więc te kółeczka troszkę powiększam, aby oczy były duże. Następnie kolorem pomarańczowym wykonuję dzióbek. No i teraz numerem 26, czyli czarnym, robię kontury. Od razu Wam powiem, że ta hybryda jest mocno napigmentowana i fajne jest to, że właśnie można nią malować nawet takie cieniuteńkie linie i całkiem ładnie to wychodzi. Nie miałam z tym żadnego problemu, bo często czarna hybryda nie do końca nadaje się do malowania zdobień ze względu na fakt, że się rozpływa, no i nie wygląda zbyt dobrze. A ta naprawdę jest fajnie napigmentowana, więc tutaj można ją malować. Oczywiście co jakiś czas warto utwardzić sobie zdobienie, żeby nam się nie rozmyło, bo jednak każda hybryda ma troszeczkę takie właściwości, że się samo poziomuje, więc może się delikatnie rozmywać, ale jeżeli będziecie tego pilnować i utwardzać co jakiś czas, to będzie jak najbardziej spoko. Więc kiedy ja sobie zrobiłam już cały kontur tego mojego kurczaka, to tutaj jeszcze dołożyłam troszkę takich kropeczek na tej skorupce, żeby była ciekawsza. I również białym kolorem domalowałam kilka takich jakby kresek, cieni, no wiecie, żeby coś się na tym wzorniku działo.
Na koniec oczywiście pokryłam całość matowym topem, no i tak się właśnie prezentuje gotowe zdobienie. Tak więc teraz możecie jeszcze zobaczyć, jak wyglądają wszystkie wzorniczki, które przed chwilą stworzyłam razem. I powiem Wam, że niektóre spoko wyglądają w tym matowym wykończeniu, natomiast myślę, że na przykład przy tych baziach mogłam zostać jednak przy błysku i takiej większej trójwymiarowości, ponieważ to zdobienie było lepiej widoczne, zanim pokryłam je topem, ale myślę, że to już też jest kwestia upodobań i gustu. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o zdobienia na wzornikach i teraz przechodzimy do moich dzisiejszych paznokci, więc tutaj uznałam, że jako pierwszy kolor wykorzystam właśnie numerek 82, czyli ten jeden z moich ulubionych fioletowych odcieni. Na następny paznokieć nałożyłam numerek 45, czyli taki jasny, cielisty, nudziakowy kolor. Myślę, że tutaj fajnie będzie wyglądał właśnie jako tło pod zdobienia. No i ten sam kolor nałożyłam również na paznokieć na palcu serdecznym i dopiero tutaj na tym małym palcu zdecydowałam się na odcień 63, czyli właśnie taki ostry różowy. Jeżeli chodzi o te kolory, to tutaj nałożyłam na wszystkie paznokcie po dwie warstwy, aby osiągnąć stuprocentowe krycie, a następnie wyjęłam sobie po kropelce koloru fioletowego oraz czarnego na podstawkę. I jak widzicie, przy pomocy patyczka zaczynam teraz nabierać troszeczkę tego czarnego koloru i tworzę serduszka. Jeżeli chodzi o malowanie serc na paznokciach, to polecam metodę taką, że najpierw robimy dwie kropeczki, a następnie łączymy je ze sobą. Jest to naprawdę bardzo prosty sposób na tworzenie serduszek i tutaj ja wypełniłam tymi serduszkami całą powierzchnię paznokcia. Następnie utwardziłam ten czarny kolor i zaczęłam nanosić fioletowy na środek tych czarnych serduszek, przez co te serca wyglądają, jakby miały czarną obwódkę. I powiem Wam, że jest to naprawdę bardzo fajna metoda na malowanie właśnie takich serduszek z konturami, ponieważ gdybyśmy chcieli malować kontur pędzelkiem, to byłoby to dużo trudniejsze, a tutaj mamy serduszka bardzo szybko i wyglądają naprawdę ładnie. Tak więc przechodzę teraz do kolejnego paznokcia i tutaj tworzę sobie zarys mojego króliczka. Ponownie tutaj właśnie zdecydowałam się na królika, ale uznałam, że wykonam go kolorem różowym dla odmiany, no i żeby też pasował do tego ostatniego pazurka. Następnie, kiedy już kontur miałam gotowy, to sięgnęłam sobie po odcień biały i jak widzicie, staram się go nakładać bardzo cieniutko, żeby ten kolor nie był taki mocno widoczny, tylko żeby delikatnie rozjaśnić tę środkową część tych uszek. Następnie czarnym kolorem wykonałam oczka oraz nosek. No i zaczęłam malować kontury tego królika, starając się mieć naprawdę minimalną ilość czarnego koloru na pędzelku, dzięki czemu byłam w stanie namalować naprawdę cieniuteńkie linie.
I na koniec jeszcze uznałam, że dorzucę troszeczkę więcej tego białego koloru na uszkach, żeby były lepiej widoczne. I przeszłam do wypełniania różowego koloru tymi czarnymi serduszkami, podobnie jak właśnie było w przypadku tego wcześniejszego. Tyle, że tutaj środek serduszek postanowiłam wypełnić beżowym kolorem, który wykorzystywałam na dwóch poprzednich paznokciach jako tło. Więc w taki właśnie sposób połączyłam te wszystkie moje paznokcie ze sobą. Na koniec nałożyłam na nie Velvet Matte Top, czyli właśnie top coat matowy, z którego korzystałam również wcześniej, kiedy tutaj wykańczałam wszystkie swoje zdobienia na wzornikach. Więc po nałożeniu tego topu na wszystkie paznokcie utwardziłam je w lampie. No i tak właśnie wygląda efekt końcowy. Powiem Wam, że ja jestem naprawdę zadowolona z tych moich dzisiejszych zdobień, więc mam nadzieję, że Wam również się spodobały. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. No i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!